Mamy w Ewangelii dzisiaj obraz bezsilnego Jezusa. Jezusa, który został obezwładniony. Jezusa, który jest wszechmocny, a jednak nie jest w stanie zdziałać nic wielkiego w swoim własnym domu. Trudność bierze się stąd, że stał się im tak bliski, że już bardziej nie można. Trudność bierze się stąd, że wiedzą o nim niemal wszystko. Trudność bierze się stąd, że widzieli go między sobą we wszystkich nawet najprostszych czynnościach, że znają całą jego zwyczajność i ta jego zwyczajność jest dla nich, dosłownie tłumacząc tekst Mateusza, kamieniem potknięcia, jest powodem zgorszenia. To było tak delikatnie przetłumaczone, powątpiewali o nim, a tam jest takie słowo, gorszyli się nim. Gorszyli w takim sensie, potykali się o niego, potykali się o tę jego bliskość, potykali się o tę jego zwyczajność. Pamiętam kiedyś taki ruch Chemin Neuf poprosił mnie o konferencję na temat, co kiedy Bóg jest daleki. Wtedy pierwsza myśl we mnie, jaka się zrodziła, to było wziąć tę Ewangelię i postawić pytanie inaczej. Co kiedy Bóg jest bliski? Kiedy jest tak bliski, że masz z Nim kontakt na co dzień, kiedy Go całkowicie ze sobą oswoisz, kiedy ci się wydaje, wszystko o Nim wiem, wtedy się okazuje, że jest bezsilny. Można Boga obezwładnić. Święty papież Paweł szósty w adhortacji Evangelii Nuntiandi zadaje dzisiejszemu ludowi Boga bardzo podobne pytanie. Mówi, co się stało, jak to się stało, że obezwładniliśmy Ewangelię? Jak to się dzieje, że potrafimy obezwładnić Ewangelię? Powód jest zawsze ten sam. Wszystko wiemy. Wszystko wiemy. Zachowujemy się wobec Jezusa, wobec Ewangelii, tak jak ci Jego ziomkowie z Nazaretu. Niczym nas nie zaskoczysz. Znamy Cię od maleńkości. I ta nasza pewność siebie, wszystko wiemy o Bogu, wszystko wiemy o łasce, wszystko wiemy o zbawieniu, wszystko wiemy o Kościele, wszystko wiemy. Stajemy przed Nim w takiej postawie, niczym nas nie zaskoczysz. I też nie damy Ci się wyprowadzić poza to, co o Tobie wiemy.
Ta Ewangelia, my ją czytamy wspominając świętego Józefa i możemy odkrywać wielkość wiary świętego Józefa. Jednym z wymiarów wielkości jego wiary jest to, że on, cieśla, widział w Boga dorastającym swoim synu, który się od niego uczył ciesiółki. Jezusa nazwano tutaj synem cieśli. U świętego Marka w równoległym tekście, który opisuje to samo wydarzenie, Jezus jest wprost nazwany cieślą. Cieślą. Nauczył się ciesiółki od swojego ojca Józefa. Ten patrzył na niego tak blisko, jak można patrzeć właśnie na kogoś, kto u ciebie terminuje, uczy się, jak się rusza heblem. Nie? I widział w nim Boga. Nikt nie wiedział tyle o Jezusie, co Maryja i Józef. Nikt nie widział go w tak najbardziej zwyczajnych, najbardziej prozaicznych czynnościach życia, jak tych dwoje. Nigdy im nie spowszedniał, nigdy się z nim nie oswoili, nigdy się z nim, mówiąc brzydko, nie oczaskali. Odnajdywali go właśnie w tym, co tak pokorne, co tak małe, co możliwie najmniejsze, najbardziej zwyczajne, właśnie czego symbolem jest Nazaret. I to jest ważne, żeby szukać Boga w tej zwyczajności, żeby się nim nie zgorszyć w tej Jego bliskości, w tej Jego zwyczajności. Można się zgorszyć takim Bogiem, który chce być tak blisko. Można nabrać takiej pysznej pewności siebie. Wszystko o Tobie wiem. I, i obezwładnić Go do tego stopnia, że On właściwie nie ma poczucia, że może coś dla mnie zrobić, bo ja wszystko, ja już wszystko wiem, ja wszystko zdobyłem, ja już wszystko rozumiem. Co On może mi jeszcze dać? Najbardziej zwyczajne rzeczywistości Bóg wybrał jako mocne znaki swego przebywania między nami. Słowo, któreśmy czytali. Bardzo proste słowo. Święty Augustyn miał taki czas, że nie mógł Biblii czytać, bo uważał ją za prostacką literaturę. Naczytał się klasyków łaciny, greki nie czytał, ale łacinę dobrze znał. Nauczył się tych wszystkich wybitnych retorów. W porównaniu z nimi Biblia to była jakaś prostacka książka. Inny znak, chleb. Można jeszcze prościej.
Ile razy jest tak, przychodzimy na uwielbienie, wychwalamy Jezusa, najwyższy, wszechmocny, wszechpotężny, nieograniczony, a On ma postać małej hostii. Ale można go nawet w tej hostii spożywać dwa razy dziennie i uczynić go bezsilnym w sobie. Tak się z nim oswoić, że staje się bezradny. Przyzywajmy dzisiaj świętego Józefa, by był dla nas właśnie wzorem wiary, otwarcia na działanie Boga w codzienności, w tym co zwykłe, na przykład w warsztacie pracy. Bóg się objawia w warsztacie ciesielskim Józefa. Ta uroczystość, którą, którą mamy przeżyć na zakończenie tej Eucharystii, podpowiada jeszcze jedną myśl, którą chcę się podzielić, bo tak jak można się oswoić z Bogiem, z dobrem, tak samo myślę, niestety można się oswoić ze złem. Niestety można. Można uczynić zło czymś, co, co jest powszednie, co już nie budzi żadnej refleksji. Karskiemu zasadniczo nie wierzono, kiedy opowiadał, co się dzieje z narodem żydowskim przy ostatecznym rozwiązaniu tak zwanej kwestii żydowskiej. Kiedy opowiadał o zagładzie, nikt mu nie wierzył. Tak jak się zmagał najpierw samą zagładą, tak potem zmagał się z narastającą niepamięcią o zagładzie. Można oswoić też zło, można sprawić, że ono przestaje do nas krzyczeć. Oswojenie się ze złem jest zawsze tak samo obezwładnieniem Boga, bo człowiek się oswaja ze złem wtedy, kiedy zgwałci swoje sumienie. Sumienie przestaje mu już mówić. Dzieje się dookoła coś strasznego, coś, co także jego dotyczy, wobec czego nie wolno mu milczeć. Przynajmniej tyle, że nie wolno mu milczeć. Obezwładnić sumienie znaczy obezwładnić Boga w sobie. Może być tak, że tak jak Bóg nam spowszednieje, tak, tak samo zło nam spowszednieje. Prośmy Pana Jezusa za przyczyną świętego Józefa, by nam nie pozwolił się pogrążyć w takim stanie świętego albo zupełnie nieświętego spokoju.
Takiej obojętności, która jest i obojętnością wobec dobra, i obojętnością wobec zła, a gdzieś najgłębiej jest taką pychą, pewnością siebie, samozadowoleniem, które przetrąca Boże działanie w świecie. Prośmy o wrażliwość serca, o wrażliwość serca. To, czego zabrakło ludziom w Nazarecie, to wrażliwości serca. Wiedzę mieli pełną o Jezusie, ale nie mieli wrażliwości serca na Jego obecność i na Jego bóstwo. Można też mieć pełną wiedzę o złu dookoła i nie mieć wrażliwości serca. Prośmy Boga, by nam ciągle uruchamiał nasze serca, by je rozpalał w nas, by nie pozwolił im zwolnić. Prośmy Boga nie tylko o wiedzę, prośmy Go o miłość do Niego, do ludzi. Amen.